Elomeron to zielony meron. Dzisiaj jest ze mną roliwoer.
Elo.
Tak, tak, no, no.
No.
I, dzi- I dzisiaj będziemy nagrywać Minecraft, ale perspektywa. O co chodzi z tym filmem? Będą dwie różne perspektywy. I dzisiaj nagramy dwie rundki, bo...
No.
Bo, bo Roliwoerowi się kończą kotlety i... Tak?
No.
Dobra, jesteśmy na arenie i, i zaczynamy, tak. I nie chcę, że ten film długo trwał, bo będzie znowu długo, dużo ważył.
Mhm.
E, idziemy teraz do niebieskich. Do niebieskich? E, możemy iść tam.
Kup kilo, kup kilo.
Ej, rob, idziemy tak? Ja, zam, ja za, zamiast, noż, zamiast kilofu kupiłem nożyczki. Świetny jestem.
On idzie do nas.
Już idę.
Dobra, Grafik. Dobra, dobra. Ja ich zabudowuję. Ja zabudowałem. Szybko niszcz! No!
E, coś ci pokazać? Stań na tym bloku.
No. Nie.
E, stań.
No, dobra. No. No.
Czekaj, weź tak prosto stań krzywo.
Kurde, tyle minut!
Dobra, jesteśmy na następnej arenie, to jest ostatnia arena, bo film naprawdę będzie dużo ważył i, i nie będziemy mogli przesłać ten film na YouTube'a albo gdzieś indziej, nie wiem.
Tylko trzy minuty.
Dobra.
Trzy minuty nagrywamy.
No to go skrócę, będzie pięćdziesiąt sekund trwał. <laughs> Speedrun. Ej, patrz, on w kwiatkach siedzi.
Tego, a te, a te tak gdzieś...
W kwiatkach siedzi, on robi nasze kwiatki. No ja nie mogę, kliknąłem F jeden. On lubi nasze kwiatki.
Kurde!
Ej, chcesz jeszcze raz spróbować moje nożyczki?
Nie, nie, nie chcę.
No nie, zabij mnie.
Mówię, nie zgiń, a ty giniesz. Szybko, raz się.
Idę, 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 idę.
O kurde! Nas uratował.
Dobra, czemu oni robią y, nasze rośliny? No ja nie mogę, co za gracze. Czy się wpychają?
Aha! Różowy chyba jest za naszym tym.
Co ty chcesz? No on się chowa, no w roślinach się chowa. Weź go fireballem rzuci, bo zaraz nie wytrzymam.
Zabiję. Nie uciekam. Nie uciekaj. Zabiłem.
Okej, dobra. Ja idę, ja idę, czekaj.
Się mnie dał.
A masz zielone?
Tutaj. Co nie, ja mam niebieską
Ej, czemu to jest takie straszna ta mapa? No zobacz, on nas obserwuje. Patrz.
Co?
No ten, ten gracz nas obserwuje. No zobacz, popatrz. On chyba, tu jest prysznic. On nas obserwuje. Chyba tak to chce. Czekaj, fireb- fireballem go rzucę. Czekaj. Nie, to nie pomogło.
Czy ty słyszałeś fireballa?
No ale kupiłem, kupiłem jeszcze jednego na zapasie. <laughs> Teraz będę miał dwanaście zbroj, dwanaście złota, kupię zbroję. Uwaga, czy będę miał dwanaście?
No.
Mam dwanaście, dobra. Jeszcze sobie kupię fireballa na fajny wypadek.
A nie?
Dobra? Nie no. Dobra?
E, on idzie do nas, on idzie do nas.
Jednak nie lecę, jednak nie lecę.
Gdzie on jest?
Oni nam łapie. Kurde, lecę, lecę, lecę.
Nie. Pomóż! Nie!
No nie mogę.
On idzie do nas.
Oni nam łapie.
Gdzie on?
Co on robi?
No nie.
Ja, co?
Obudziłem się, obudziłem się.
Masz szybko miecz! Obudź się, obudź się, obudź się. Nie, nie idź!
Pomóż!
Kurde!
Nie. Hmm. Dobra, to było na tyle. Film będzie krótki, no niestety, żeby ten film długo nie ważył. Ale to było na tyle.
Pa, pa.